Słuchajcie, że się dokopię jednak do tego tutaj. Bo chcę ten silnik odpalić od niego. Od tego zielonego. A najłatwiej ten silnik będzie... Coś tu szumi. Odpalić po prostu w ramie. Widzicie, tu mam jeszcze. Tym silnikiem przyjechał na szczęście. Dobra, to stąd wyjedzie. I muszę sobie przypomnieć, na czym to stanęło, bo ja kiedyś trochę przy nim grzebałem. Ale co, to pamiętam, że powietrze to da się napompować. I coś tam trzyma. Hamulce nie ma. Hamulców brak. No właśnie, i brak hamulców. No, hamulce, jak wiadomo, do niczego nie są potrzebne normalnemu człowiekowi. <laughs> No to nawet ma, zobaczcie, jakąś tabliczkę. Dobra. To wyciągam go stąd i będziemy pakować w to ten silnik, próbować odpalić tego kwadraciaka. Może się uda, że nam trochę pojeździ, to się powygłupiamy.
O, to jest iskra. No dobra. Zostało parę dupereli. Brakuje łańcucha. Tej ośki na podnóżki i na podnóżek i na ten, na pedał hamulca. Ja to gdzieś miałem, ja to muszę znaleźć. Klamki sprzęgła z linką. No, bo teraz już ma wydech, więc to już inaczej słychać. Bo już wydech mu zamontowałem też. Zupełnie inaczej słychać go, jak się kopie nawet. No, tu nawet jakiś wężyk jest. Jakiś tam. To można spróbować go odpalić. No to próbujemy chyba, nie? Coś tam jest, ale nic nie leci. To jest, wiecie, nowy kranik made in China. Ja go z 2 lata temu tu wstawiłem. Nic tu nie leci. Cewka zapłonowa, guma, gaźnik, linka gazu, linka sprzęgła, świeca zapłonowa, koszty wysyłki. A gdzie są te koszty wysyłki? To która to rzecz jest? To któro to jest te koszta wysyłki? No piękne linki są. Jak nam te Chiny, kurde, zablokują, to zginiemy jak psy na jarmarku. No nawet kuźwa se komara nie naprawimy w tej Polsce. Cewka zapłonowa. Cewka zapłonowa. Świeca, iskra. Jak za dawnych dobrych czasów. No, świetnie. Wspaniale. Guma gaźnika. No, taka sobie. Aha. I jeszcze łańcuch. O. Tu będzie łańcuch.
Proszę bardzo. Tak będę wyglądał, jeżdżąc swoim komarem. Będę numer 1. Jak już zamontuję ten łańcuch. 9001 ISO. Proszę bardzo, bez zapinki. Dziękuję Ci, Ono. A nie? Nie, przepraszam. Jest. Kuźwa, już myślałem. No.